Elenda wysmarkała się tak, jakby grała na trąbce. Elendo, powinnaś wrócić do domu, jesteś chora. Ależ nie, czuję się świetnie. Chyba już dziesięć razy przeprowadziłyśmy tę wymianę zdań. Zgoda, ale w końcu zarazisz nas swoim katarem. Powtarzam wam, że to nic takiego, mam alergię. Nie rozumiem, dlaczego zaprzeczasz oczywistości. To prawda, powrót do domu jest aż taki straszny. Ale ja nie rozumiem, dlaczego tak bardzo nalegacie. Znowu się wysmarkała. Devon wychylił głowę ze swojego biura. Elendo, wiesz, że jeśli chcesz, może wrócić do domu. Dziękuję, ale nie ma takiej potrzeby. Nie jestem chora. Nie możesz się do niczego do tego przyznać, bo musiałabyś odwołać nas dzień na farmie. To nie ma nic do rzeczy. I znowu się wysmarkała. Biedna. Wyłoniła się zza chusteczki z przepraszającą miną. Zgoda, to ma lekki związek. Co to ten dzień na farmie? Miałam spędzić weekend na farmie edukacyjnej. Och, ale super. Tak, słyszałam o niej same dobre rzeczy. Wzięłam dwie wejściówki dla siebie i Brun. Podejrzewam, że to dlatego Brun tak nalegała, abyś to anulowała. Bruny, nie masz ochoty tam pojechać? Gdybym chciała spędzić czas na farmie, mieszkałabym na farmie. Ale to głębokie. Nie możesz tego przełożyć? Tak, będę musiała, ale moje bilety na ten weekend przepadną. Już za późno, żeby je anulować. Chyba że Patty, wyglądasz, jakby ci się to podobało. Chcesz je? Dziękuję, tak, z wielką przyjemnością. Teraz jestem ciekawa. A kto chce mój bilet? Nie chcesz jechać ze mną? Jestem pewna, że ktoś inny bardziej się ucieszy. O, Amanda! O Jezu, ja w każdym evencie mam Amandę. To jest jakieś przeznaczenie chyba już. Dobra, rozpocznij odcinek z Amandą. Amanda zgodziła się pojechać ze mną na farmę. Muszę przyznać, że jestem trochę ciekawa, aby ją tam zobaczyć. Wyobrażam ją sobie bardziej jako mieszczucha niż fankę wsi. Kiedy wysiadłyśmy z autobusu, z naszą małą grupą otworzyła szeroko ramiona i wzięła głęboki oddech. Ach, dokładnie tak, tego potrzebowałam, powiewu świeżego powietrza. Jaki topik wzięła na wieś. No ja też się nie ubrałam specjalnie.
Do okazji. Odwróciła się do mnie, uśmiechając się. O co chodzi? Masz dziwną minę. Nie zgadzasz się? Tak, całkowicie. Dobrze nam to zrobi. Przyznaję, że nie czuję zbyt dużej różnicy z powietrzem, które wdychałam na co dzień. Tak, jestem zaskoczona, że ty też. No dobrze. Bycie z dala od miasta i jego kłopotów. I pośpiechu, luksusu i jego komfortu. Zgoda, zaczynam rozumieć, o co chodzi. Słuchaj, chociaż całe życie mieszkałam w mieście, nie mam nic przeciwko wsi. Możesz kochać piękne szpilki i nadal cieszyć się zakładaniem kaloszy od czasu do czasu. No, no nie jestem tego pewna, no ale niech będzie. Haha, jesteś pełna niespodzianek, czasem sprzeczności. Uwaga, nie mówię, że chciałabym się tu przeprowadzić, ale raz na jakiś czas dobrze przyjechać do takiego miejsca, by na-, naładować baterię. Uważam, że to bardzo przyjemne i właściwie często to robię. W każdym razie robiłam to często, gdy byłam mała. Moi rodzice mieli piękny dom na wsi. Moglibyśmy jeździć konno na długie przejażdżki, westchnęła z nostalgią. Posiadłość była tak duża jak tutaj? Nie, była skromniejsza. Nie mieliśmy zwierząt. Cóż, w każdym razie jesteśmy. Poszłyśmy w kierunku farmy wraz z naszą grupą. Lysander! <gasps> No bez jaj! Jakie spotkanie! Z budynku wyszedł młody mężczyzna. Mój W S. Chociaż nie, to nie jest Su niby w tym momencie. Oczy Amandy rozbłysły. E, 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 wara od Rysanda. Co trzyma w ramionach? Kota? Młody mężczyzna zbliżył się na nas na odległość kilku metrów. Jeszcze lepiej, to królik. Ui, kochany. Właściwie to królica. Nazywa się Roza. Jeszcze lepiej. To świetny początek. Mężczyzna uśmiechnął się do niej, zanim odwrócił się do grupy. Witam wszystkich, nazywam się Lysander. Trzymał w ramionach Rozę, która też chciała się przywitać. Wszyscy do niej pomachali, lekko podniosła uszy. Świetnie, wolicie, żebym teraz przedstawił wam cały program, czy raczej na bieżąco? Grupa nie wyraziła się jednoznacznie, jedynie pomrukując. Cóż, jeszcze zbytnio się nie znamy. Lysander odwrócił się do Amandy. Wyglądasz, jakbyś lubiła niespodzianki. Tak, raczej. Przede wszystkim dobre. Świetnie, w takim razie postanowione. Nic wam nie powiem i odkryjemy wszystko razem. Amanda rzuciła mi zachwycone spojrzenie. Zapraszam, najpierw zostawimy wasze bagaże. Poszedł w stronę bu- głównego budynku, a my podążyliśmy za nim zaciekawieni.
No, alpaki. Amanda chwyciła mnie za rękę, gdy zobaczyła posiadłość z bliska. To niesamowite. Mogę potwierdzić, że dom moich rodziców był mniejszy od tego. A co tam jest? Alpaki? Robicie ubrania? Może jakaś mała kurtka z alpaki od czasu do czasu? Nie, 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 proszę nie. Niestety nie posiadam tego kunsztu. Sprzedaję wełnę. Ale to może być projekt, czemu nie? Myślisz, że innych też, też to mogłoby interesować? Trochę. Ja od razu bym się skusiła. W takim razie przemyślę to. Zaprowadził nas do ogromnej stodoły, która została przekształcona w małe pokoje. Możecie zostawić swoje rzeczy tutaj. Razem z Amandą wybrałyśmy pokój, zanim spotkałyśmy się z Lysandrem na zewnątrz. Lysio. Konik, krówka, o, owieczki jeszcze nawet, o matko. Jaka posiadłość, ty, ile tam musi być hektarów. Po czym spędziłyśmy sporo czasu na głaskaniu wszystkich zwierząt na łące. Hmm. Też byłabym w raju. Przy tej okazji odkryłam, że Amanda wyjątkowo kocha króliki i kozy. No ciekawe. Spójrz, jaka, jaka jest urocza. Wszystkie kozy otrzymały pieszczoty, pochlebstwa, komplementy i kawałki marchewki. Więc najbardziej lubisz kozy? Tak, zaraz po królikach. I ich pyszczyki są takie urocze. Nie wiem, nie mogę się im oprzeć. Są jednocześnie małe, urocze i zabawne. Kozy na farmie to trochę jak kot w, koty w domu. Jesteś pewna, że to nie koty są zwierzętami farmy? Rzuciła mi dziwne spojrzenie. Teraz, gdy to mówisz, nie są to jednak typowe zwierzęta hodowlane. Haha, żartuję, zrozumiałam. Zaśmiała się. Zjedliśmy spokojnie lunch, a następnie Lysander zaproponował kilka zajęć. Do rozładunku bel siana potrzebowałbym raczej kogoś dużego i silnego. Potrzebuję też dwóch osób w sadzie. Amanda podniosła rękę. Ja chętnie pójdę. Świetnie, mamy dwie osoby. Wystarczy zebrać jabłka i umieścić je w dużym koszyku z tyłu traktora. Po tych słowach zobaczyłam, jak, Am- jak oczy Amandy się zaświeciły. Można pojechać traktorem? Lysander przez chwilę wydawał się zaskoczony tym pytaniem. Sama spojrzałam na Amandę ze zdziwieniem. Ogólnie, czy myślałaś o sobie? Myślałam o sobie. Umiesz jeździć traktorem? Oczywiście, jeździłam nim pełno razy. W takim razie nie widzę powodu, aby odmówić. Powiedział to tonem, tonem kogoś, kto wytężał swój umysł, aby coś znaleźć. Wspaniale. Ten dzień z każdą chwilą robi się coraz lepszy. Po, pośpieszyłyśmy więc z Amandą w kierunku sadu.
O Jezus. Jest traktor. Czerwony jak należy. Natychmiast zauważyłam traktor i usiadłam na, na siedzeniu kierowcy. Poczekaj, pomogę ci wejść. Złapałam ją za rękę i usiadłam obok niej. Położyła ręce na kierownicy, dłonie trzęsły jej się z podekscytowania. Pochyliłam się, by szepnąć jej do ucha. Gdybyś mogła jechać powoli, ty naprawdę już to robiłaś, co? Jesteś naprawdę pełna niespodzianek. Proszę powoli. Masz chorobę lokomocyjną? Jeszcze nie, ale gdy ruszysz, będę uważać. W najgorszym razie chwyć się mnie. Uśmiechnęłam się do niej z wdzięcznością. Lysander zaczął szukać kluczy w kieszeniach. Zobaczysz, to będzie istne szaleństwo. Zerknęłam na Lysandra, który z uśmiechem podał jej kluczyki. Mimo wszystko musimy pamiętać, aby zebrać jabłka. Technicznie rzecz biorąc, zbieranie jabłek to tylko aktywność, którą proponuję. Nie ma niezbędnej potrzeby, aby je zbierać. I tak je zbierzemy w ramach podziękowania, a wszystko w swoim czasie. Lysander uśmiechnął się uspokojony, gdy Amanda uruchomiła traktor z największą łatwością. Szok i niedowierzanie. Rzeczywiście, to ewidentnie nie jest pierwszy raz, gdy to robi. W takim razie zostawiam was. Ufam wam. Nie wahajcie się zawołać mnie w razie potrzeby. Dobrze, obiecuję. Będę bardzo uważać na twoją maszynę. Lysander odpowiedział coś, czego nie usłyszałam, ponieważ Amanda przyspieszyła. Pojechałyśmy do przodu. Gospodarz pomachał nam na pożegnanie. Jedzie szybciej niż myślałam. I z kilkoma wstrząsami, ale nic nie powiedziałam. Potrzymaj na chwilę kierownicę. Puściła ją, nie czekając, aż odpowiem. Chwyciłam kierownicę w pośpiechu, podczas gdy ona rozplątywała włosy. Dlaczego rozpuściłaś włosy? Aby poczuć wiatr, to połowa przyjemności. Przejęła kierownicę, śmiejąc się. Trzymaj się, teraz możemy jechać trochę jeszcze szybciej. Nagle przyspieszyła. Przepraszam, po prostu muszę sobie wszystko odświeżyć. Nie ma problemu, tak jest jeszcze bardziej zabawnie. Cieszę się, że ze mną zgadzasz. Chwyciłam się jej, aby znowu gdzieś nie polecieć. Wybuchła radosnym śmiechem i ponownie przyspieszyła. Na traktorze z Amandą. No to jest niezła niespodzianka. Ej, całkiem fajna ilustracja. Muszę przyznać, to jest całkiem niezłe. Kontynuuj.
Jeździłyśmy po sadzie przez dłuższy czas, obie się śmiejąc. Wiatr rozwiewał włosy Amandy na moją twarz. Przez połowę czasu niczego nie widziałam. Czułam jedynie prędkość, podekscytowanie, powietrze na skórze. Przyjemność zakrętów, które traktor pokonywał z wielkim trudem i poczucie wolności. I oczywiście ciało Amandy przy moim, potrząsane wstrząsami traktora i śmiechem, który jej nie opuszczał. Muszę przyznać, że to o wiele lepsza zabawa niż zbieranie jabłek. Mimo wszystko w końcu się tym zajęłyśmy. Nie byłoby w porządku bawić się jego traktorem, nie robiąc niczego, o co nas poprosił. Rozumiem, ale następnym razem nie jedziemy na farmę. Nie? W takim razie gdzie jedziemy? Na gokarty. Obie się zaśmiałyśmy. O, to tyle? No cóż. Pa, pa!